Moin aus Hamburg, liebe Schokohasen, cześć, dzień dobry, witam, pozdrawiam serdecznie z Hamburga, drogie pierniki. Wtorek, 22 kwietnia, wiadomości prasowe z Niemiec, czyli nasz Pressespiegel aus Deutschland. Dziękuję Wam serdecznie za obecność na tym kanale, dziękuję za Wasze subskrypcje oraz komentarze, do których bardzo serdecznie zapraszam. Zaczynamy oczywiście od wiadomości, która obiegła cały świat. Papst Franziskus im Alter von 88 Jahren gestorben. Papież Franciszek zmarł w wieku 88 lat. A w Niemczech Friedrich Merz macht schon den Kanzler, Osteransprache an alle Bürger. Natomiast w Niemczech Friedrich Merz już zachowuje się, jak gdyby był kanclerzem. Wielkanocne przemówienie do wszystkich obywateli, czyli tak jak rzeczywiście kanclerze Niemiec to robią. O tym pisze na przykład gazeta Bild. Tymczasem Putin angeblich offen für direkte Verhandlungen mit Kiew. Putin podobno jest otwarty na bezpośrednie negocjacje z Kijowem. Jeżeli chodzi o wojnę, no to sporo się w ostatnich dniach też wydarzyło. Mamy możliwe uznanie aneksji Krymu, zdecydowane nie dla członkostwa Ukrainy w NATO, czyli to jest wszystko, co jakby wzmacnia pozycję Putina. No i teraz Putin tutaj składa tą nieoczekiwaną propozycję. Na pewno z mediów wiecie, było to tam zawieszenie broni, nie wiadomo, czy było, czy go nie było i tak dalej. Natomiast, co ciekawe, prasa niemiecka, tutaj dokładnie gazeta Bild, pisze już o tym, jakie mogą być teraz następstwa tego, co się wydarzy, czyli Friedrich Merz zostanie kanclerzem, jakie mogą być wpływy z Rosji. Arbeitet Putin schon an einer Anti-Merz-Strategie? Czy Putin pracuje już nad strategią przeciwko Merzowi? Czy Putin boi się przyszłego kanclerza? Pyta gazeta Bild. Moskwa przygotowuje się do tego, aby skierować nowego kanclerza na kurs przyjazny Rosji tak dalece, jak to możliwe, bez użycia przemocy, zwłaszcza w kwestii Ukrainy, pisze gazeta Bild, która tutaj powołuje się na jakichś insiderów oraz analityków, słuchajcie. Jeżeli chodzi o partię CDU Friedricha Merza, wir haben schlechte Stimmung in der CDU, so sehen Sieger aus, der Spiegel. Der Spiegel pisze o złych nastrojach w partii CDU, tak wyglądają zwycięstwa. Merz ma zostać kanclerzem, już zachowuje się jak kanclerz, jak wspomnieliśmy, ale w CDU nie można mówić o euforii. Wielu członków partii ma za złe Merzowi to, że złamał obietnice właśnie przedwyborcze. A propos złamanych obietnic, Top deutscher Philosoph Safranski, SPD hat die Politikwende geklaut. Czołowy niemiecki filozof, tutaj pan Safrański, pisze o tym, że SPD ukradła polityczny zwrot. O co chodzi? Partia SPD z 16% poparciem ukradła zwycięzcy wyborów Merzowi oczekiwany zwrot polityczny. Teraz partia SPD z tym 16% poparciem urosła do najważniejszej partii w Niemczech. Partia SPD bardzo mocno przez te no dobrze przeprowadzone dla SPD rozmowy koalicyjne steruje polityką i zamiast tutaj posypać głowę popiołem, to SPD Zachowuje się, jak gdyby była rzeczywiście tutaj najważniejszą partią w chwili obecnej. No i a propos teraz SPD, tej rzekomo najważniejszej partii SPD, szef Klingbeil schließt Steuererhöhungen nicht aus, auch wenn im Koalitionsvertrag etwas anderes steht. To bardzo mocno pokazuje, jakie jest teraz podejście polityków do zwykłych ludzi, do tych obietnic przedwyborczych. Lider partii SPD, pan Klingbeil, nie wyklucza podwyżek podatków, nawet jeśli umowa koalicyjna mówi inaczej, czyli to, co przed wyborami, już jest teraz nieważne. Ta dyskusja o podwyżkach podatków dotyka przede wszystkim teraz osób bogatych. Mówi się o tak zwanym Reichensteuer, czyli o podwyższeniu tych najwyższych progów podatkowych. No, ciekawe, co z tego wyniknie, no ale sytuacja jest bardzo, bardzo ciekawa. Umgang mit der AfD, Spahn bekommt Gegenwind aus der eigenen Partei. Tymczasem tutaj partia AfD oczywiście, to jest takie pokłosie tego, co się dzieje w chwili obecnej w niemieckiej polityce. AfD jest coraz silniejsza, zyskiwała bardzo mocno w ostatnich sondażach. No i Jens Spahn wypowiedział się w telewizji, że SPD trzeba, sorry, że AfD trzeba traktować jak normalną partię opozycyjną. Teraz musi stawić czoła trudności wiatrowi przeciwnemu z własnej partii. Nie powinno być debaty o normalizacji AfD, takie jest oficjalne stanowisko partii CDU. No i że tak powiem, tutaj został Jens Spahn trochę, no wiecie, zrugany, czy można powiedzieć trochę, pewnie miał jakąś jedną i drugą poważniejszą rozmowę w partii CDU. Także ciekawie się robi, jeżeli chodzi o to, co będzie dalej, jak ministerstwa, no tutaj wszyscy bardzo mocno czekają, są już pierwsze jakieś pogłoski, ale wszystko jeszcze niepotwierdzone. Tymczasem, jeżeli chodzi o byłych polityków, Habeck will sich aus dem Bundestag zurückziehen. Robert Habeck chce wycofać się z Bundestagu, w jego miejsce ma wejść ktoś zupełnie inny. Takie informacje podaje tutaj Spiegel. A propos jeszcze innej pani polityk Zielonych, Annalena Baerbock już jest w Stanach Zjednoczonych. Wiecie, że tam ma taką intraktą no, pracę, którą teraz podejmie. Także no, Zieloni powoli odchodzą ze swoich stanowisk. Ab welchem Einkommen gelte ich als arm? Tymczasem mamy tutaj przeprowadzone badanie, przy jakim dochodzie jestem uważany za biednego. Znacie te wyliczenia. Bardzo dużo jest, kto należy do klasy średniej, kto należy do bogatych, kto jest biedny i tak dalej. No i z tą biedą może być coraz gorzej, jeżeli chodzi o Niemcy. Tutaj mamy IW, Umfrage, Deutsche Unternehmen planen dieses Jahr Stellenabbau. Niemieckie firmy planują w tym roku redukcję zatrudnienia. No i co ciekawe, tutaj według Niemieckiego Instytutu Ekonomicznego aż 35% firm chce redukcji zatrudnienia, tutaj zwłaszcza w sektorze budowlanym i w przemyśle. No i skutki mogą być rzeczywiście bardzo złe dla rynku pracy. Jest jedna firma, instytucja, która jednak będzie zatrudniała. Bundeswehr sucht Rekruten, fit für die Front. Bundeswehra poszukuje rekrutów. No i Bundeswehra między innymi tutaj teraz wystawia się na targach sportowych, chce zainteresować przede wszystkim młodych ludzi. Warum weiter Afghanen mit dem Flieger nach Deutschland kommen? Aufnahmeprogramm der Ampelkoalition. Tymczasem media też coraz mocniej, coraz śmielej komentują to, że Afgańczycy nadal przyjeżdżają do Niemiec, przywożeni są samolotami. Tutaj chodzi o program Koalicji Świateł Drogowych, który cały czas jeszcze trwa. Oficjalne stanowisko jest takie, że Niemcy po prostu jeszcze mają zobowiązania, do których się, które zostały, nie wiem, gdzieś tam podpisane, uzgodnione, no i Niemcy jeszcze muszą przyjąć iluś Afgańczyków. No i te loty po prostu trwają, pomimo tego, że rzeczywiście coraz większa jest krytyka także i w mediach. Gut, Experten rechnen mit starkem Anstieg der Sozialbeiträge. Das sind die Folgen für Bürger und Wirtschaft. Eksperci tymczasem spodziewają się gwałtownego wzrostu składek socjalnych. Konsekwencje oczywiście będą dla obywateli, konsekwencje także dla gospodarki. No i tutaj są takie wyliczenia, że między innymi ubezpieczenie zdrowotne wzrośnie o około 0,2 punktu procentowego w najbliższych 2 latach, czyli to obciąży przede wszystkim kieszenie pracobiorców, trzeba powiedzieć. EU veröffentlicht Liste mit 7 sicheren Herkunftsländern. Unia Europejska, no i polityka azylowa, która w Unii Europejskiej także ma być zaostrzona, została opublikowana lista 7 bezpiecznych krajów pochodzenia. Natomiast już prasa niemiecka o tym pisze, że tutaj między innymi Der Spiegel, że są wyjątki w tych wszystkich zasadach, także jeżeli będzie się chciało, no to te furtki będą na pewno znajdowane. Big Tech investiert Milliarden in humanoide Roboter. Bald können sie in Warenhäusern in eurer Nähe zum Einsatz kommen. Der Business Insider. Business Insider pisze o branży Big Tech, która tu inwestuje miliardy w humanoidalne roboty, które mogą być używane w naszych domach towarowych, czyli w pobliżu nas mogą przejąć pracę, której nikt nie chce wykonywać. No i tutaj też Business Insider oczywiście też takim trochę, wiecie, jak zwykle fokusem na to, gdzie można byłoby zainwestować. A propos inwestycji, też bardzo ciekawy temat Zollkonflikt. Ein für eine chinesische Fluggesellschaft gebautes Boeing-Flugzeug wurde in die USA zurückgeschickt. Chińczycy, no i konflikt celny ze Stanami Zjednoczonymi. Samolot Boeinga zbudowany dla chińskich linii lotniczych został odesłany do Stanów Zjednoczonych. No i tutaj ciekawa jest rzeczywiście, ciekawe będzie to, co się będzie w chwili obecnej i niedługo będzie się działo. Mówiliśmy o tym, że tak, Boeing ma problemy, nie będzie sprzedawał teraz w Chinach. Z drugiej strony pojawiła się oferta z Rosji. Tam mają być odmrożone środki rosyjskie, no i Rosjanie chcieliby kupować samoloty Boeinga. No i ciekaw jestem, znaczy jest bardzo realistyczne, że po zakończeniu wojny, czyli po jakimś podpisaniu umów pokojowych, nie wiem, zawieszenia broni dłuższego, taki deal mógłby dojść do skutku. Bardzo, bardzo ciekawa sytuacja.
I jeszcze mam dla Was jeden temat związany z Polską. Berliner Zeitung. Der Respekt vor Deutschland schwindet, warum polnische Migranten Deutschland wieder verlassen. Berliner Zeitung pisze o tym, iż maleje szacunek dla Niemiec, dlaczego polscy emigranci znów wyjeżdżają z Niemiec. No i tutaj Berliner Zeitung zajmuje się trochę polską emigracją. Przez długi czas Niemcy były uważane za wymarzony kierunek dla polskich emigrantów. Dziś wielu z tych emigrantów ciągnie z powrotem do Polski, bo tam, jak tutaj cytat, wszystko po prostu działa lepiej. Tutaj jestem ciekaw waszych komentarzy. Ciągnie was do Polski, czy rzeczywiście z waszej perspektywy wszystko działa w Polsce lepiej niż w chwili obecnej działa lub nie działa w Niemczech? Piszcie, komentujcie. Und das war's für heute. Ich wünsche euch einen angenehmen Dienstag, einen guten Start in die neue Arbeitswoche. Liebe Grüße und tschüss.